Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Zdobywca, a w dzisiejszym filmie zaprezentuję mój serwer Cube World. Aby dostać się na serwer, musicie posiadać aplikację Hamachi. Link do Hamachi będzie w opisie. Tak, pierwszą rzeczą, żeby dostać się na serwer, musicie posiadać Hamachi, tak jak powiedziałem wcześniej, i kiedy zainstalujecie już Hamachi, wchodzicie w aplikację i klikacie sieć, dołącz do istniejącej sieci. Ok. Tutaj wpisujecie jedną mm, z moich sieci, które założyłem, link do nich będzie w opisie i wpisujecie jedną z nich, do wszystkich jest hasło jeden dwa trzy. Czyli standardowo przypisujecie to, co macie tutaj, na przykład zdobywca C W cztery i po prostu podajecie hasło. Do wszystkich sieci jest hasło jeden dwa trzy, powtarzam. Ok. I żeby połączyć się z naszym serwerem, jak już wejdziecie do sieci, po prostu mm, wchodzicie w Start Game, wybieracie swoją postać, klikacie Connect to Server i wprowadzacie I P, mojego, moje po prostu I P z Hamachi. Moje I P brzmi tak, też będzie dokładnie opisane w opisie. dwadzieścia pięć siedemdziesiąt sześć sto siedemdziesiąt sześć dwieście osiem. Klikacie Connect, czekacie chwilę i za chwilę pojawicie się na serwerze. Mam nadzieję, że będzie dużo osób, będę nagrywał także z tego serwera jakieś gameplaye z widzami, będzie w sumie fajnie, taką mam przynajmniej nadzieję. Mm, zaraz się pojawimy, trzeba chwilę poczekać. No serwer przeznaczyłem, mm, dużo całkiem RAM przeznaczyłem, no około pięć giga, czy nawet więcej przeznaczę, bo jeszcze dokupuję RAMu. Jak widzimy, jestem na moim serwerze, jeśli mi się nie odświeżyło wszystko, nie. Yy, jeśli mi się nie odświeżyło. No, już się powoli odświeża. Jak widzimy, jestem na moim serwerze. Zapraszam do gry. Jeśli chodzi o ten film, to chyba było na tyle. Na razie żegnam się z wami. Siema, do zobaczenia.